Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do szybkiego spojrzenia na Eldevin, przeglądarkową produkcję, która niedawno została otwarta dla szerokiego grona graczy, a jej produkcja trwała niebagatela osiem lat. Czy opłacało się czekać przez cały ten czas na ten tytuł? Przekonajmy się. Naszą przygodę rozpoczynamy od stworzenia postaci i jak się można spodziewać, opcje są nieco ubogie, ale z odrobiną samozaparcia można wykrzesać bohatera, który będzie taki bardziej nasz. Potem zostajemy wrzuceni w sam środek samouczka, który nie jest długi, ale przekazuje wszystkie podstawowe informacje na temat tego, jak działa gra, jak należy się poruszać i jak mamy walczyć. Tutaj w oczy rzuca się od razu, że nie zostaje przed nami przedstawiony wybór, jaką klasą postaci chcemy być i ten aspekt może być nieco niejasny dla graczy, którzy nie są przyzwyczajeni do samowolki w swoich wyborach, dlatego też polecam przed rozdaniem jakichkolwiek statystyk zapoznać się ze wszystkimi początkowymi questami, które pokazują nam, że do wyboru mamy między innymi drogę klasycznego warriora, rangera, maga czy kleryka, a na poparcie mych słów niech posłużą drzewka talentów, które możemy zacząć pakować nasze ciężko zarobione punkty za każdy poziom, poczynając od poziomu piątego, po to by wymaksować efektywność wybranej przez nas ścieżki. Drzewka talentów dzielą się na templariusza, defensywną postać, której przeznaczeniem jest ściąganie na siebie agro mobków i wytrzymanie jak najdłużej, podczas gdy inni zadają obrażenia, Warriora, czyli klasycznego damage dealera miotającego mieczem na lewo i prawo, asasyna walczącego w ukryciu i specjalizującego się w ciosach krytycznych, Rangera walczącego na odległość i starającego się zadać jak najwięcej obrażeń w jak najkrótszym czasie, Mage'a ciskającego zaklęciami ofensywnymi oraz Profeta będącego supportem dla naszej drużyny. I jak widać, pierwotny brak podziału na klasy nagle zdaje się zacierać, gdy już odkryjemy te drzewka talentów pasywnych, chociaż gra dalej pozostawia nam dowolność, jak chcemy nasze punkty umiejętności rozłożyć, bo nikt nie zakazuje nam przecież stworzyć hybrydy chociażby Rangera i Asasyna, ponieważ niektóre pasywne umiejętności tego drugiego zwiększają możliwość krytycznych ciosów nawet i w broniach dalekodystansowych. Taka wolność wyboru jest naprawdę pożądaną rzeczą i tutaj ogromny plus za odejście od stereotypowego podziału i sztywnego zamknięcia gracza w pewnych ramach. Oprócz decyzji co do ofensywnego życia naszej postaci, musimy się również zastanowić, jaką profesję życia spokojniejszego chcielibyśmy wybrać. A tutaj do wyboru mamy Crystal Cutting, czyli szlifowanie kamieni szlachetnych, Farming, pozwalający nam na uprawę roślin potrzebnych do tworzenia ubrań oraz lekkich armorów, Fishing, czyli coś, co pojawia się w wielu M M O w ramach przerywnika od ekspienia, Foraging, co oznacza zbieranie owoców i innego rodzaju pożywienia, Forestry, dużo nas na F, czyli ścinanie drzew w poszukiwaniu drewna, Prospecting, co jest wydobywaniem materiałów z kopalni przy wykorzystaniu kilofa oraz skinning, oznaczające skurowanie bogu ducha winnych zwierząt, by zdobyć ich skórę. Wszystkie te aspekty spokojnego życia również możemy levelować, co przekłada się oczywiście na ulepszenia naszych umiejętności, zdobywania lepszych materiałów do craftingu i tak dalej.
A skoro o craftingu mowa, to jest on dosyć prosty. Gdy klikniemy myszką po uprzednim znalezieniu odpowiedniego sprzętu na rzecz, którą chcemy wytworzyć, mamy jasno wypisane, co jest nam potrzebne i w jakich ilościach. Nic trudnego, co na pewno działa na plus. Jak zaś wygląda gameplay? Dosyć prosto. Przemierzamy naszym bohaterem coraz to nowe tereny, ubijamy mobki w walce, która w moim przekonaniu jest dosyć powolna i prezentuje sobą stary dobry system point and click oraz zbieramy loot. Oprócz tych otwartych map mamy również sporo dungeonów, z których większość z nich zawiera w sobie jakąś historię opowiadaną nam przez questy, co jest całkiem interesującym przeżyciem. Z zebranych przeze mnie informacji warte nadmienienia jest również, iż w późniejszych etapach gry będziemy natykali się na pewne frakcje, które początkowo będą w stosunku do nas nastawione neutralnie, jednakże wraz z wykonywaniem questów nasza reputacja wśród nich będzie rosnąć, a to będzie wpływać na interakcje z innymi frakcjami, które mogą nie być przychylnie nastawione do naszego wspierania, na ten przykład ich przeciwników. P V P jest oczywiście dostępne w grze i prezentuje się ono w formie areny oraz battlegroundów, a dostępne są one dla graczy od dziesiątego poziomu postaci. Póki co brak jednak nagród za ten tryb, jednakże planowane są zarówno i nagrody, jak i leaderboardy, by zaostrzyć nieco rywalizację między graczami. Reasumując, Eldevin jako przeglądarkowa produkcja prezentuje się zaskakująco dobrze. Może i grafika wydaje się być nieco przestarzała, a muzyka i rozgrywka momentami monotonna, ale w ogólnym rozrachunku nadaje to temu tytułowi charakteru i wzbudza melancholijne uczucia wśród starszych graczy, którym tęskno do nieco kanciastych tytułów, których powoli coraz trudniej się dopatrzyć na naszym rynku. Jeżeli obawiacie się, że Item Shop będzie niszczył radość z rozgrywki, muszę wam powiedzieć, że nie ma się czego bać. Fakt faktem, waluta premium jest dostępna w grze i jej cena waha się od pięciu dolarów do sześćdziesięciu dolarów, to sporo rzeczy w tym sklepie można jednak kupić za walutę dostępną w grze, a za premium głównie dostępne są przedmioty czysto kosmetyczne. A jeżeli ktoś znajdzie jakiś item, którego potrzebuje natychmiast, to bez problemu kupi go za tą ilość waluty premium, którą można zakupić za najniższą stawkę pięciu dolarów. Ocena, jaką wystawiam Eldevin, to osiem na dziesięć i już tłumaczę dlaczego. Jest to produkcja naprawdę dobra, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to tytuł przeglądarkowy. Mnogość dróg rozwoju oraz ilość talentów, z których możemy przebierać, robią wrażenie, a sam gameplay jest na tyle przyjemny, że jest to idealne rozwiązanie dla osób mających ochotę usiąść w zimowy wieczór z grzanym winem czy też z herbatą w ręku i zatopić się w fantastyczny świat wykreowany w tym tytule. Punkty odjęte zostały mimo wszystko za grafikę, która wyraźnie odstaje od dzisiejszych standardów, chociaż nie zrozumcie mnie źle, może się ona podobać niektórym i ja również uważam, że ma swój charakter. Na minus działa również powolność gry, walki są dosyć ślamazarne i niektóre animacje wydają się być bardzo drewniane. W ogólnym rozrachunku jednak Eldevin to tytuł godny i warty sprawdzenia, chociaż nie chce mi się do końca wierzyć, że jego stworzenie trwało aż osiem lat. Jeżeli są jakieś rzeczy, które pominąłem, śmiało piszcie w komentarzach wraz ze swoimi odczuciami w stosunku do tego tytułu, a ja się z wami żegnam.